Przedstawiam Wam zabawne zwyczaje zwierząt. Oto kilka zabawnych i dziwnych zwyczajów zwierząt domowych, które mogą Ciebie zainteresować. Koty często wybierają nietypowe miejsca do spania, jak kartonowe pudełka czy kubki z praniem. Ich upodobanie do wygodnych, ale czasami absurdalnych miejsc może być niezwykle urocze. Psy potrafią reagować na dźwięki z telewizora, czasem próbując interakcji z postaciami na ekranie lub nawet wyczuwając emocje bohaterów. Papugi, zwłaszcza te naśladujące, potrafią wybierać i naśladować dźwięki z otoczenia w najmniej oczekiwanych momentach, co może być zarówno śmieszne, jak i zaskakujące. Króliki mają zwyczaj skakać w powietrzu, co nazywa się binking. To radosny gest, który mogą wykonywać, gdy są szczęśliwe lub ekscytowane. Chomiki często gromadzą jedzenie w swoich policzkach, a ich zdolność do zmieszczania w buziach niewiarygodnych ilości jedzenia może być zaskakująca i zabawna dla obserwatorów. Ryby akwariowe czasem wydają się reagować na swoich właścicieli, pływając wzdłuż szyby akwarium w momencie, gdy ktoś zbliża się do zbiornika. Te zabawne i czasem dziwne zachowania zwierząt domowych to tylko wierzchołek góry lodowej. Czy chcielibyście zobaczyć więcej? Możemy odkryć jeszcze więcej fascynujących faktów na temat naszych futrzanych przyjaciół.